Witajcie moi drodzy. Wśród katolików można zauważyć pewien zamęt dotyczący rozróżniania pomiędzy jasnowidzeniem a pomiędzy charyzmatem zwanym prorokowaniem. W wyniku czego często takie osoby jak ojciec Pio i ojciec Klimuszko są stawiane sobie na równi jako osoby, które darem jasnowidzenia miałyby służyć Panu Bogu. Co do świętego ojca Pio, nie ma wątpliwości, że jego dary, charyzmaty tak naprawdę pochodziły od Boga i Bogu służyły. Natomiast w kwestii pochodzenia darów ojca Klimuszko Kościół się głośno na ten temat nie wypowiada. Nie oznacza to, że my jako chrześcijanie nie możemy stawiać własnych osądów i wyciągać własnych wniosków, gdyż jako osoby ochrzczone mamy udzielane łaski od Ducha Świętego, które pomagają nam w rozeznawaniu duchów. I jedną z procedur w trakcie na przykład procesu beatyfikacyjnego czy kanonizacyjnego jest przeglądanie wszystkich zapisków danego kandydata na świętego w celu zweryfikowania, czy nie był on heretykiem, czy nie miał on jakichś sekretów albo jakichś przemyśleń sprzecznych z wiarą katolicką. I myślę, że możemy właśnie w ten sam sposób sprawdzić, czy na przykład taki ojciec Klimuszko służył swoimi darami Panu Bogu i czy te dary faktycznie od niego pochodziły. Przyjrzyjmy się książce ojca Klimuszko pod tytułem Moje widzenie świata. Zaczynając od statystyki, możemy zauważyć, że słowo Jezus nie jest użyte w jego książce ani razu. Słowo Bóg jest użyte raz jako cytat jakiejś osoby, która mówi Bogu Najwyższemu dzięki pożar wygasł niedaleko mojego domu. A nazwisko pana Ossowieckiego, który był zwolennikiem kabały, hinduizmu, reinkarnacji, wierzył w Atlantydę i widział aury, jest przywoływane pięć razy. Jeśli chodzi o początek niesamowitych zdolności ojca Klimuszko, są one opisane też w tej książce.
Swoje, swój dar dostał czy odkrył w pełni po pewnym traumatycznym przeżyciu, kiedy to jacyś esesmani mieli go, mieli się z niego wyśmiewać na placu, robić sobie z niego zdjęcia i tak dalej. Był świadkiem różnych tam traumatycznych przeżyć innych osób i w ten sposób opisuje swoje refleksje po tym wydarzeniu. Czułem wyraźnie, że w mojej sferze psychicznej nastąpił jakiś przełom, zaistniało coś i to coś jest, nie jest anormalne, lecz raczej ponadnormalne. Wkrótce to coś skierowało moją uwagę na fotografię człowieka. Dostrzegłem na niej wpisany jak gdyby jego życiorys. Fotografia stała się później narzędziem praktyki parapsychicznej. Jak wiadomo z licznych opowieści księży egzorcystów oraz z, ze świadectw osób, które były niegdyś opętane, opętanie często następuje w trakcie bardzo traumatycznego i mocnego psychicznie przeżycia typu gwałt. I ojciec Klimuszko wpisuje się w ten wzór. Mówi się, że dar taki jasnowidzenia może pochodzić od Boga, nawet jeśli dana osoba sobie z tego nie zdaje sprawy. No, nie spotkałam się z czymś takim, żeby jakiś święty nie wiedział, że jego dar pochodzi od Pana Boga. Natomiast ja bym sparafrazowała to stwierdzenie i powiedziała, że dar taki może pochodzić od szatana, czy też pochodzi od szatana, mimo tego, że ta osoba sobie z tego sprawy nie zdaje. Ojciec Klimuszko pisze: Nie wiem tylko, dlaczego wielu jasnowidzów, podobnie jak wyznaje sam Bragdon, powołuje się w swoich praktykach na pomoc opiekuńczych duchów. Miss Piper na przykład twierdziła, że w czasie jej publicznych występów eksperymentalnych w środowiskach naukowych kieruje nią duch zwany Finuit. Podobno i nasz Ossowiecki miał się kiedyś wyrazić w gronie swoich przyjaciół, że jakaś istota duchowa, której imienia nie wymienił, pomaga mu w uzyskiwaniu pomyślnych wyników w praktykach parapsychicznych. Jak wszyscy chrześcijanie wiedzą, dary Ducha Świętego pochodzą od jednego Ducha Świętego. Natomiast takie rzeczy jak jasnowidzenie jest wspomagane i jest udzielane przez różne demony, duszki, aniołki, które właśnie chcą być jak Bóg, tak?
Um, tak. Ojciec Klimuszko słynął z tego, że znał się na ziołach, był wybitnym zielarzem. Źródło swojej wiedzy opisuje w ten sposób. Jakimś dziwnym instynktem czy wyczuciem zacząłem odkrywać dość wyraźnie właściwości lecznicze i trujące napotykanych ziół. Odczuwałem jakieś prądy, od jednych roślin błogie, przyjemne, od innych natomiast jakieś drażniące, niemiłe. No cóż, wiadomo jest, że osoby pod, pod wpływem demonicznym cechują się pewnymi nadludzkimi zdolnościami w zdobywaniu wiedzy naturalnej, aczkolwiek źródło tej wiedzy jest nienaturalne, tak? I na przykład okultysta, którego teraz nazwiska sobie nie przypomnę, który był prekursatorem homeopatii, miał podobne zdolności jak właśnie ojciec Klimuszko, również znał się znakomicie na ziołach, z tym, że on otwarcie mówił, że swoją wiedzę czerpie od demonów. Ojciec Klimuszko był człowiekiem postępactwa, że tak to nazwę, bo postępem tego nie można określić, jego pseudonaukowych teorii dotyczących źródeł jego daru. Pisze on tak: niektórzy znów naukowcy zjawiska parapsychiczne zaliczali do dawno już przebrzmiałego spirytyzmu, czyli nie można ojcu Klimuszce zarzucić, że nie wiedział, że spirytyzm jest już w Starym Testamencie zabraniany i zakazywany, i swoje dary tłumaczył w ten oto sposób. Wybitny znawca i wnikliwy badacz bioelektroniki profesor Manczarski tłumaczył zjawiska parapsychiczne teorią śladowości oraz fal elektromagnetycznych. Według tej teorii każdy dotknięty przez człowieka przedmiot posiada odbity na sobie pewien ślad substancji subtelnej w formie jakby fotografii żywego obrazu. Substancja ta w momencie, kiedy jasnowidz weźmie do ręki przedmiot dotknięty przez daną osobę, zostanie przez niego, dzięki receptorom skóry, wchłonięta do ustroju, potęguje się w nim na mocy procesów chemicznych, dostaje do systemu nerwowego i w ten sposób pozwala jasnowidzowi odczuć ożywiony obraz osoby pozostawiony na dotkniętym przez nią przedmiocie. Czyli y, ojciec Klimuszko no, <laughs> niewątpliwie na siłę próbuje sobie w jakiś tam y, niby naukowy sposób wytłumaczyć źródło swojego daru, odrzucając y, tak naprawdę y, doświadczenie Kościoła w sprawie właśnie praktyk y, spirytystycznych.
Wierzył on, znaczy można tak wnioskować, że wierzył w coś takiego jak obecność zmarłych na ziemi po ich śmierci, mimo tego, że Kościół naucza, że dusza po śmierci idzie albo do nieba, do czyśćca lub piekła. Pisze on w ten sposób. Wszelka zbiorowość ludzi, zarówno żywych, jak i zmarłych, wchłania jednostkę w gęstwinę sieci licznych, różnorodnych bioprądów, z których daną jednostkę trudno uchwycić. Jest to prawie niemożliwe. Jeśli taka rzecz się komu uda, to nadludzkim tylko wysiłkiem. Czyli e, po, także w tym, w tym wywodzie dowodzi, że mm, jasnowidzenie jest właśnie wysiłkiem człowieka, nie jest w żaden, nie, nie jest w żaden sposób pochodzenia ponadludzkiego czy duchowego. No i jaki jest cel udzielania na przykład charyzmatów, znaczy charyzmatów przez Ducha Świętego? W pierwszym liście świętego Piotra czytamy, że jeżeli kto pełni posługę, niech to czyni mocą, której Bóg udziela, ale aby we wszystkim był uwielbiony Bóg przez Jezusa Chrystusa, Jemu chwała i moc na wieki wieków. Amen. Natomiast ojciec Klimuszko pisze tak. Wszyscy zebrani goście byli zaskoczeni tym, czego stali się świadkami. Wynik eksperymentu w sumie był pozytywny. Powstał projekt, aby dla, aby dla dobra nauki kontynuować doświadczalną pracę na przyszłość, czyli dla dobra nau- nauki, nie dla dobra Kościoła, tylko dla dobra nauki, czy też pseudonauki, jak już czytaliśmy. Jeśli chodzi o czytanie w myślach czy w sercach przez ojca Pio, to zawsze służyło to, nie wiem, wytknięciu jakichś tam błędów czy grzechów danej osobie i nawróceniu tejże osoby. A ojciec Klimosz, Klimuszko wraz ze swoimi pseudonaukowcami delektowali się jego zdolnością czytania z fotografii ludzkich historii, przeżyć i chorób dla samego po prostu faktu tego zjawiska i Pan Bóg nie miał z tym nic wspólnego, czy też szerzenie jego chwały i wiary. Był też skoncentrowany na człowieku, nie na Panu Bogu. Czytamy. Przedmiotem moich możliwości i praktyk jest tylko człowiek, jego przeżycia, częściowo jego losy oraz stan zdrowia. Dalej możemy czytać. Poznaj człowieka, a poznasz cały wszechświat. Otóż yy, Nie wiem, czy wszyscy zdają sobie z tego sprawę, ale skoncentrowanie się na człowieku jest doktryną czysto lucyferiańską. Nie trzeba być lucyferiańskim, znaczy nie trzeba wierzyć w Lucyfera i wyznawać szatana, żeby być satanistą, ponieważ w Biblii szatana tak naprawdę nie jest on wspominany ani razu, natomiast jest kładziony bardzo silny nacisk na człowieka i na jego oświecony umysł. Co w takim razie z odnajdywaniem zwłok przez ojca Klimuszko? Skoro jego dar miałby pochodzić od demona, to dlaczego służył on w ten sposób ludziom? Otóż trzeba zauważyć, że odnajdywane były jedynie zwłoki, nie były odnaj- nie byli odnajdywani ludzie żywi. Z tego co mi wiadomo, mogę się mylić akurat tutaj, ale przeważnie jest, są to ludzie zmarli. I nawet będąc doświadczonymi w taki ciężki sposób, nie powinniśmy sięgać do, do pomocy jasnowidza. W Księdze Powtórzonego Prawa mamy napisane, że jeśli powstanie u ciebie prorok lub wyjaśniacz snów i zapowie znak lub cud i spełni się znak albo cud, jak ci zapowiedział, nie usłuchasz słów tego proroka albo wyjaśniacza snów, gdyż Pan Bóg twój doświadcza cię, chcąc poznać, czy, mu, czy miłujesz Pana Boga swego z całego se- swego serca i z całej y, swojej duszy. Także to tyle na temat moich refleksji dotyczących y, działalności ojca Klimuszko. Jeśli macie jakieś uwagi, komentarze, pytania, to piszcie. No i to tyle. Uważajcie na siebie. Pa, pa.